Czy możesz się kurwo ogarnąć?
Nie mogę. Kosio, jakbyście dzisiaj widziała te moje światy, nigdy mi bastionu nie chciało dać, a jak mi dawało fortecę, to bez bastionu, jak mi dawało bastion jakiejś dziwię się, to mi się coś nie dało, bo się mogło się przekopywać i za każdym razem dzisiaj mi coś nie szło i za każdym razem coś było nie tak.
Czy jesteś przed okresem albo w trakcie?
Ja słyszałem, że se wbiega na blisko. Cały czas na loadoucie jakoś.
Powalił mnie.
No, ja pytam tylko, ale, ale po prostu to, nawet, to nie będzie nawet twoje dziecko w razie czego. Chcesz mnie wykorzystać? Nie, chcę iść z tobą na układ.
Ej, dawajcie, robimy taką zabawę, to będzie mega pojebane. Wchodzimy pod posty znanych osób i robimy im ratio. I rzucamy jakieś losowe C-wordy, kurwa. I że tak, ej, ratio. I wy wchodzicie i lajkujemy to. I ja pierdolę, ale to jest, ale to jest
O kurde, ja mam słuchawki na odwrót. Dlatego jak kopałam tam, gdzie słyszałam lawę, to jej nie było, bo ona była z drugiej strony. Jezus Maria! Ja pierdziel, a ja kopię i nie ma tam tej lawy, nie? No ja zesram się przecież. Dlatego w bastion, w fortecy też na odwrót słyszałam i świniaka źle słyszałam. Ja wszystko źle słyszałam, bo miałam na odwrót słuchawki założone. Jezusie, no!
Wzorców percepcji A I. No bym się k***a nic nie znał, to bym tego nie robił, człowieku. Nie jest, że ja niczego nie, nie, nie wiem czy coś. Nawet głosowa komenda obsługi kurwa jest tego. No ale debilom kurwa takim jak tamtym to nawet nie warto odpowiadać, tylko od razu się banuje, bo to szkoda kurwa czasu na czat z takimi kretynami. Tu masz obsługę meszów, tak? Z debilem będę kurwa rozmawiał i tłumaczył mu, że jest kretynem. Już jeden był, co tłumaczył, że jest ze studiów i że pierdolę głupoty. Ktoś to go tak wyjaśniłem, że się k***a spocił. Wziął, poszedł do szkoły, nauczył się paru słów, kilku regułek i on myśli, że on zamiata rynek, kurwa. To napisz, frajerze, coś dobrego i pokaż, kim jesteś, a nie. No tak, to jest prawda, ludzi po studiach boli to, że ktoś, kto trenował, tak, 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 dokładnie, dokładnie, tak, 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 to jest to, co powiedziałeś, kot, dokładnie. Ich boli to, że ja osiągnąłem więcej w ciągu pięciu godzin niż to, co oni studiowali przez pięć lat. No to żebyś wiedział, kurwa, dlatego są złośliwi. No ale to jest ból, kurwa, wiesz, on się kształcił i on tutaj wielki, wielki programer.
M jeden A dwa Abrams? Co? M jeden A dwa Abrams. Co ja mam instrukcję do czołgu?
Sterowniki do czołgu mam.
Nic nie zagrywam.
Co, co zagrywasz rękami?
Co zagrywasz?
Okej.
Pięć. Tak szybko. O, już. Pa. Nie trafiłem, kurwa. Mam cię, nie wyjdziesz, kurwa. Ni chuja. Kampimy do, do końca. Nie trafiłem! Kurwa, kilek jest. Pierdolę. Gdzie jest hakulec? Okej. Jak ją położyć? R trzymam i, i nie mogę jej odłożyć. Proszę, traf! Tak? Mam cię, kurwa. Chyba nie. Jezus Maria. Dobra, będzie chciał mu ktoś pomóc?
Idziemy stąd. Możesz zasłonić już kamerę.
A wy już macie zlikowany adres?
Nie, jeszcze nie. I...
What? Przysięgam, nie było widać W jak coś. Nie było widać W.
Wow, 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 wow! Gdzie on zniknął?
Pomóż mi, pomóż mi.
Dawaj. Dawaj, dasz radę. Dasz radę, dawaj.
Pomóż mi. Pomóż mi!
W moich butach, kurwa.
W moich dałeś mi je.
W moich butach? Co?
Czekaj, zaraz ręce. Kurde, ręce. Nie! Ja pierdolę, nie! Ja pierdolę! Kurwa, nie!
I ty naprawdę tym Zedem grasz całe życie? Mordeczko.
Ja jest... Ja jest, ja jestem, ja jestem spell. Ja jestem kurwą. Ja jestem za ścianą i ja ginę. Ja jestem, ja kurwa w lele biegłem prawie i ginę, no jak on mnie zabija! Podkręca kulę.
Shorta. To lewy jest. I za B S-em.
Lewo, lewo, lewo jest, lewo, jest.
Trzymam, trzymam.
One main.
Two pushing behind.
Ali, one more. Right.
Trino. Jak, jak dasz do góry, coś tu. O, jest, zaj... Może być, może być, może być. Mo- Może być.
Już masz.
Dobra, dzięki.
Strzelam tym w twojego tutaj. Wiesz, to się działo na kartce papieru wszystko, nie? On miał tu czerwone H P. I po prostu wyglądało to tak, że ja mówiłem mu, mój ruch teraz, ja strzelam w twojego, ba, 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 zabieram ci dwadzieścia H P, on sobie tu zamazywał, ścierało się to, ścierało się to tutaj ołówkiem, coś w stylu statków. I ja mówiłem kilka kroków tutaj i podchodzę tutaj, po prostu rysowałem rozgrywkę, yy, jakby komputer na kartce robiłem. Nie wiem, czy, czy ktoś też tak miał. I, no ogólnie jak to tłumaczę, to pewnie myślicie, że jestem yy, pierdolnięty, bo jestem, ale jak ktoś tak robił na kartce, to pozdrawiam go serdecznie.
Idziemy go rozjebać.
No ale póki co masz dobry czas, więc możesz na luzie to grać. Aż musiałam spojrzeć, jaką masz minę. Ale pocieszę się, że robimy to same błędzie, więc you're not alone.
Mogłam pierdolnąć perłę.
Mogłaś.
Aaaa, co krzyczysz? To tylko ja od tyłu zachodzę. To jest kur... Nie, dobra. To zabrzmiało źle, okej. Przyznaję. To mogło zabrzmieć nieco źle.
Nie, no ten gość jest rozjebany, no drugi raz Polaka tak rzuca. Ja się nie mogę skupić przez nich.
I go to spawn.
Co to za smoke jest? Kto tak rzuca smoka, kurwa? Kto?
Don't die, don't die, I go behind.
Co ty gadasz? To wojna będzie, bo Stany wstaną w obronie Tajwanu. To będzie wojna.
No, Miał,
Gruba w takim razie. Czyli zaczęła się wojna światowa w takim razie. Jeżeli to się stało. Bo Tajwan chciał być...
Yy, special items. No ta, to są bomby, klasyka. Mogę sobie dodać. Pierdolnę se bombą dla testu. Nice.
Congratulations. Do
Co jumpscare on? Co jumpscare on?
To a recent legal dispute
Dzięki.
Some of our cabins.
Oho. Dobra, co się stanie? Co się stanie? O, hmm? Moja pizza chyba.
Maharaja, pokaż im, jak to się robi.
Uh, beat my heart, bitch like what the fuck. Cały czas robię szpon, cały czas robię sos. Bezrobotny, ze Stargardu, no bo skąd? siedemdziesiąt trzy, jedenaście, zero ho. Więcej złego niż twa klika, bro. Coś tam się pruje, ale chuj wie kto, I don't know. Ona da Gucci za te Gucci, bro. Yes sir. Po, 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 po. To nie dziesiąty, a tu leży sos. Więcej wydaje niż zarabiam, ho. No cap. Złota Nokia w genach.
Dobra. I co? I co? Let me know, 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 let me know. Lepszy z tym.
Mamy trzy godziny, Waru o dwudziestej drugiej chce oglądać. My byśmy mieli czas od dwudziestej do Waru.
Kto chce oglądać? Jaka Waru?
Bo my, bo my dzielimy kino, wiesz?
A, znaczy ja pamiętam, żeby nie było, żeby teraz nie było, że widzowie Waru powiedzą, nie pamiętaj, pamiętam. Upewniałem się, że to jest ta Waru, upewniałem się tylko. <laughs> Co i co? Nie no, no, nie pamiętam jak.
Ja się wtedy zakochała przecież.
Co?
A nie?
Co ty mówisz?
Waru nie była wtedy zakochana?
Nie, co ty gadasz?
Był taki ten...
Co? Nie, w sensie, ale skąd... Znaczy wiesz co to...
A, bo to twoja siostra, przepraszam.
No tak, ale to... Ale wiesz...
Osoba, która wypije, a będzie tu na budowie, to wypierdala. I mnie to nie interesuje. Obojętnie kto przyjedzie i wyczuje alkohol, wychodzi za bramę. Nieważne, że przyjechał cztery godziny czy kurwa dziesięć. Wychodzi za bramę. Nie ma na tej budowie alkoholu. Nie ma. Jest zakaz.
Właśnie.
Pierdolony Sigma Johnny Bravo i ruchanie połowy streamerek z Twitcha. To nie ja powiedziałam.
To nie, ale, ale taka, takie jest przeświadczenie, ja to rozumiem, ja to rozumiem i nie, i nie połowę, tylko jedna trzecia.
Szukasz czegoś? Twojej, twojej starej kurwa.
Dzięki, że jesteś.
Nie ma za co, mordziu. Ja cię mam w opiece, słuchaj.
Dzięki, że jesteś. Dobry chłopiec.
Ja szczerze mądrze to zagrałem, miałem taki, taki mądry plan w głowie, nie? Że pikuję, pikuję, gość może, pikuję, jak gość może zrobić halfa i jak się wyjebie, to mam ulta, nie?
No ładnie, ładnie.
Żeby...
Oj. Dobra, suszara z drugiej strony jeszcze Elka u chłopieka. O! Kurwa, życie przed oczami. Kierunkowskaz mi się włączył.
Dzień dobry, z tej strony Ola! Jeśli chcesz się dowiedzieć, jaką będziesz mieć pogodę, zapraszam serdecznie. Proszę bardzo, idziemy na samą górę Polski, tutaj na samej górze, yy, tam gdzie woda jest, piaski i wszyscy ci, którzy przyjeżdżają nad wodę, będzie ciepło, ale będzie padać. No ale cóż, no w całej Polsce będzie padało również na dole. Tutaj, proszę Państwa, jak widać, proszę bardzo, pada, pada, pada. I uwaga, i uwaga, też cała środkowa część Polski. No również tam będzie padało. Ale kogo to obchodzi, moi drodzy? Świętujmy to, że mamy lato. W sumie to co nas to obchodzi, bo pracują wszyscy. Nieważne, nieważne. Jest ciepło, pada, ale jest ciepło. Zdejmij buty, ubranie też możesz. Stań na deszczu i niech deszcz zmyje z ciebie brudy całego świata. Jutro.
Ja mówię, ty. I ogólnie gram głupa, bo mówię, kurwa, może mu coś kliknąłem i mu coś zbagowało. Nie, mówię, o co chodzi, nie? Ja człowieku patrzę, bo tak mówię, wiesz, no kurwa, obczaję, może z ciekawości, może mówię, co jest grane, ty. A chłop patrzy i mówi, zobacz pan. Ja patrzę, a typ, człowieku, miał odbierać paczki te, co są do nadania i jebaniec jakiś wstawił, kurwa, paczkę jeden jeden w wymiary taką wgniecioną. Wjebaną, kurwa, do samego końca. No człowieku, jak masz paczkę, jak masz dziesięć na dziesięć karton, dziesięć na dziesięć dziurę, to on karton miał z piętnaście na piętnaście centymetrów zgnieciony i wjebany do samego końca, nie? Ja mówię, to jest super praca, to jest super praca, nie? Mówię, ja, ale człowieku, nie dziwię się, że się wkurwił, nie? Nie dziwię się, że się wkurwił, ale e, nie dziwię się, nie, no słuchaj, też bym się zdenerwował, prawda?
No hita! Ja, ja nie miałem full H P?